Siemanko widzowie, witam was w nowym roku, w nowym sezonie. Pierwsza moja przejażdżka w tym roku i mamy koniec lutego. Temperatura około 10 stopni, także nie najgorzej, chociaż mogłoby być lepiej. Co się zmieniło przez zimę, jakie plany na sezon? Może pokrótce coś opowiem wam. No przez zimę tak naprawdę działo się wiele. Większość tych prac, które tam były poczynione, gdzieś tam na kanale wam wrzuciłem filmiki z tego, co tam się działo. Między innymi wpadł nowy napęd, Afama najmocniejszy. Była awaria ładowania. Przewinięty był stator razem z wymianą akumulatora. Wpadł też wyświetlacz, który tu widzicie, napięcia z akumulatora, aby taką sytuację, która miała miejsce wcześniej, udało się wyłapać. Co jeszcze? A, usunięte były jakieś tam drobne wycieki, między innymi spod napinacza rozrządu. Wyczyszczony kolektor. Jakieś tam takie drobne prace. Okleiłem też sobie tutaj przy setach te elementy chromowane, gdzieś wam wrzucę tu zdjęcie, ponieważ wydawało mi się, że te elementy tak naprawdę do niczego nie pasują. A miałem jakiś kawałek folii czarnej w połysku, także sobie je okleiłem właśnie taki czarny połysk. Myślę, że wygląda to całkiem znośnie. Z takich planów serwisowo-typowych musiałbym jeszcze wymienić, aby wszystko było na tip-top, tarcze hamulcowe z przodu, ponieważ no posiadają już rant i są troszeczkę zużyte. Tam niby minimalna grubość tych tarcz to jest 3,5 mm, gdzie o dziwo fabrycznie nowe mają 4 mm, także no nie ma jakiejś dużej tej wartości ścieralności. A moje już z tego, co kiedyś tam mierzyłem, mają poniżej tych 3,5, jakieś tam 3,3.
Więc powoli rozglądam się nad takimi tarczami. No, wydatek jest to niemały. Chyba jeden z większych w tym motocyklu, który będzie trzeba poczynić. Ale skoro tak naprawdę nie planuję nic zmieniać, dalej jeździć tym motocyklem, więc chyba będziemy musieli to zrobić. Jeszcze też nie wspomniałem, oponki nowe wpadły, Dunlopy Qualificore. Jakaś nowość chyba od 2022 na naszym rynku. Zastanawiałem się też nad Mitasami Sport Force, ale z tego co szukałem, to są to dość stara technologia tych opon. Zresztą na rynku mało jest typowo świeżych z tego roku. Gdzie tam jakieś zapytania do firmy oponiarskiej wysyłałem, która miała takie opony na stanie. Nie byli precyzyjnie w stanie określić daty produkcji tych opon. Jedynie dostawałem informację zwrotną, że opony na pewno nie będą starsze niż 36 miesięcy. <laughs> Ciekawe. Kupujesz sobie nowe oponki, a może się okazać, że kupisz z 3-letnią datą produkcji. I tak naprawdę chciałem tego uniknąć. Kolega namówił mnie, polecił takie oponki, więc czemu nie, spróbujemy. Takie też oponki wpadły. Dość fajnie się wyważyły, bo z tyłu nie był wymagany żaden odważnik. Z przodu tam jeden czy dwa, także też w miarę spoko. Co do jakichś planów takich typowo wyjazdowych. No w tym roku tak naprawdę mam takie trzy cele, które chciałbym gdzieś tam sobie do nich pojechać. Mianowicie planujemy również jakąś wycieczkę na Czechy w tym roku i to jest jeden z tych celów. Drugi cel to zapora wodna na Zagórzu Śląskim, tam po drodze jeszcze parę ciekawych punktów. Także to jest taka wycieczka na cały dzień. Trzeba by było zebrać jakąś ekipę.
większą i się wybrać. Chciałbym też odwiedzić Stare Olesno, tam gdzie jest ten samolot nad tym jeziorkiem. Dość ciekawie to wygląda. Także myślę, że te trzy punkty to są w pierwszej kolejności, które chciałbym odwiedzić w tym sezonie. Na pewno jeszcze coś w międzyczasie tam wpadnie. Może jakieś nowe zloty odwiedzimy. Zobaczymy, na ile czasu starczy i możliwości. Także chyba tyle. Widzimy się już w kolejnych jazdach. Mam nadzieję, że pogoda będzie już bardziej wiosenna niż to ma miejsce dzisiaj. <laughs> Chociaż nie jest tak źle. Także do zobaczenia i szerokości wszystkim życzę w nowym sezonie. Siemaneczko.
No i to was z butów wypierdoli. Elegancko.